Witajcie kochani na moim kanale. Przygotowałam dla Was horoskop ogólny na luty 2020 roku dla każdego znaku zodiaku. Do horoskopu użyłam dwóch talii tarota, naprzemiennie tasując i wybierając kartę. Pamiętajcie, moi drodzy, to co oczywiście staram się powtarzać w każdym filmiku, że jest to czytanie ogólne, tak? Dla każdego znaku zodiaku. Nie zawsze może rezonować z Wami, jeśli czujecie, że nic nie pasuje. Sprawdźcie proszę swoje czytanie dla ascendentu, tak? Jeśli i tam nie będzie wskazówki, najwidoczniej karty dla Was w tej chwili nie mają nic do przekazania i to czytanie nie jest dla Was, tak? Co jeszcze? Karty są dualne, proszę odwracać energię, to może dotyczyć Was, jak i osób w Waszym otoczeniu, tak? Ponadto, jeśli zwracam się do kobiety, to czytanie energetyczne jest również dla mężczyzny. Zachęcam, moi mili, również do subskrypcji, tak? Jeżeli Wam podoba się taki przekaz, to subskrybujcie, żeby być na bieżąco z tym, co będę dodawać. Dobrze. Zaczynamy od baranka. Staram się przybliżyć kamerę, żeby wszystko było dokładnie widoczne. Więc tak, drogie barany, w lutym będziecie nawiązywać dużo kontaktów towarzyskich. W miłości może się pojawić jakiś taki lęk przed zaangażowaniem, tak? Co jeszcze? Jeżeli gdzieś będziecie wyjeżdżać, to może po prostu być tak, że najbardziej Was będą kusić jakieś takie wycieczki w góry, tak? Albo po prostu jakieś takie miejsca ciężko dostępne, tak? W otoczeniu właśnie takiej jakiejś wysokości, gdzie będzie coś do pokonania. Dobrze, teraz przejdźmy do byka. Byk wieża. Byka czekają w lutym jakieś nagłe, niespodziewane zmiany, jakiś rozpad, dotkliwa strata, tak? Wieża mówi o tym, że jakieś ustalone plany mogą zostać na przykład nagle odwołane, na przykład dotyczące wyjazdu. Możecie też dowiedzieć się o zdradzie partnera lub pożegnać się z kimś bliskim, tak, w waszym otoczeniu na dobre, jakieś rozstanie. Jednak wieża nie zawsze oznacza taką całkowitą ruinę i zniszczenie. Po prostu dotknie Was takie jakieś nieszczęście, którego się nie spodziewacie. Ponadto taka wskazówka, że nawet kiedy wszystko, co ważne, nagle się zawali, to pamiętajcie, że jest możliwość odbudowy na nowym gruncie, tak? I zaczęcie od nowa. Dobrze, przejdźmy teraz do karty. Horoskop dla bliźniąt, tak? Bliźnięta Czyli cesarzowa. Będziecie czuć w tym miesiącu satysfakcję i spełnienie. Może pojawić się w Was chęć na przykład założenia rodziny, tak? Ważną rolę odegrają kobiety w tym miesiącu. Czy to w pracy, czy w domu. Jeśli chodzi o właśnie takie finanse, to mogą być korzystne inwestycje, którymi właśnie będzie kierować kobieta, czyli ona będzie ważną osobą w pracy. I ona też przyniesie, powiedzmy, jakieś dobre wieści dla Was. Dobrze, to były bliźnięta, to teraz będzie raczek, tak? Drogie raki, w lutym będziecie pełni energii, jakichś takich nowych pomysłów, tak? Może się w miłości w sumie jakiś taki związek pojawić dla Was, który będzie taką nową znajomością, która bardzo szybko przerodzi się w romans. Co jeszcze może ta karta mówić, że to też będzie też związek na odległość, tak, że w większości czasu nie będziecie spędzać tak, jakbyście chcieli, bo będzie Was jakiś dystans, tak, trzymał na odległości po prostu. Czy to emocjonalny dystans, czy kilometrowy. Generalnie będzie się toczyć ta znajomość bardzo tak szybko. Będzie taka szybka wymiana informacji, wiadomości tekstowych, czy to na jakichś portalach społecznościowych, czy poprzez telefon. Z powodu nadmiaru energii, drogie raki, możecie też czuć się trochę niecierpliwi. Ciężko Wam będzie usiedzieć na miejscu. Dobrze, przejdźmy teraz do karty horoskop dla lwa. Więc tak, drogie lwy, dziesiątka monet. W lutym to będzie taki idealny czas, żeby zająć się bliżej rodziną i pogłębieniem relacji z partnerem, czy też z dziećmi. Widzę jakieś takie pozytywne zmiany w rodzinie i pomimo tego, że możecie chwilowo być na odległość od rodziny czy partnera, to będziecie ogólnie zadowoleni w lutym. I to zadowolenie i taka satysfakcja to może być dzięki tym, że wasza praca przynosi bardzo dobre wynagrodzenie, tak? Horoskop teraz dla panny. Jest to szóstka kijów. W lutym możecie czuć się, że na czymś wygrywacie i odnosicie w jakiejś dziedzinie zwycięstw, tak? To już zależnie od tego po prostu, co będzie się toczyć, to będziecie zwycięsko wychodzić z jakiejś tam sytuacji. Mogą do Was przyjść dobre wiadomości, na które powiedzmy, że długo czekaliście i teraz one po prostu przyjdą. W zdrowiu panny zwróćcie uwagę na ciśnienie, tak? Bo mogą się pojawić z tym jakieś problemy.
Dobrze. Teraz przejdźmy do wagi. Waga to jest cesarz, tak? Karta mówi o takiej energetyce cesarza, czyli osoby obdarzonej autorytetem, więc to możecie być wy, drogie wagi. Ale też możliwe, że to będzie jakaś osoba w waszym otoczeniu, tak? Ogólnie cesarz mówi o takiej osobie, która jest otoczona autorytetem, ale też może chcieć za bardzo kontrolować, tak? Może to też mówić właśnie, jeżeli jesteście kobietą, to będzie mężczyzna w waszym otoczeniu, tak? Który ma nad wami jakąś przewagę i władzę i będziecie musieli się tej osobie przyporządkować. Dobrze, teraz przejdźmy do karty dla Skorpiona. Skorpion, szóstka mieczy. To jest taka karta brama, która pokazuje nową drogę. Skorpiony będą musiały przestać się bać zmian, bo energetyka wymusi na was ruch, tak? I poszukiwanie takiej nowej ścieżki. Może to być na przykład zmiana pracy bądź rozpoczęcie jakiegoś nowego zadania, które do tej pory było niedostępne dla was. To w lutym będzie po prostu taka szansa na to, żeby to po prostu zrealizować. W uczuciach jeszcze, jeżeli czekacie na kontakt ze strony osoby, która do tej pory mogła być niedostępna, to teraz ta osoba nieoczekiwanie się do Was odezwie. Strzelec. Ósemka mieczy. Strzelce w lutym mogą czuć się przytłoczeni i być w takim poczuciu potrzasku. Ósemka mieczy wskazuje, że strzelec musi podjąć jakieś działania i nawet jeśli się obawia tego ruchu i nie jest do tego przekonany, to musicie stawić czoła tej sytuacji. W uczuciach może to też oznaczać jakieś takie silne przywiązanie do kogoś i co za tym idzie, ta osoba powiedzmy nie do końca jest wylewna, tak? Może mieć problemy z wyrażaniem uczuć lub myśli i to może powodować jakieś nieporozumienia, bo wy będziecie po prostu oczekiwać od tej osoby jakiegoś większego zaangażowania, a ono się po prostu nie pojawi. Dobrze, teraz koziorożec. As mieczy. As mieczy przecina jakieś sytuacje, rozjaśnia coś. W lutym mogą na was spaść, znaczy mogą wam spaść, <laughs> nie na was, tylko wam. Mogą wam spaść klapki z oczu i przestaniecie się już łudzić w jakiejś sprawie. Jeśli chodzi o uczucia, to ta karta drastycznie może mówić o rozstaniu.
Gdy nagle w sumie stracisz złudzenia, tak, drogi koziorożcu, to takim jedynym wyjściem jest to, że musisz tak wewnętrznie odnaleźć w sobie jakiś taki spokój i zrozumieć, że to tak naprawdę to nie jest koniec świata, że ze wszystko można zacząć od nowa, że ruszyć zupełnie w innym kierunku. Dobrze, teraz wodnik. Tak, więc dla wodnika to jest czwórka monet, więc generalnie czeka Was jakieś szczęście, tak? Ale droga do tego szczęścia będzie okupiona wysoką ceną i będzie bardzo ciężka ta droga. W finansach i w pracy to czeka Was taka stabilność, tak? Więc nie musicie się w lutym o to martwić, wodniki. W miłości może mówić o tym, że Wasz związek nie rozwija się tak. Stoicie w miejscu, bo po prostu któremuś z Was, czy to Wam, czy partnerowi jest tak wygodnie. Ale poczujecie w lutym, że taka stagnacja będzie Wam dokuczać, tak? I że czas coś z tym zrobić. I teraz ostatni już znak. Rybki. Więc tak, ryby mogą się w lutym czegoś obawiać. Taka klatka mentalna, tak? Możecie sobie niepotrzebnie wkręcać jakieś czarne myśli i to będzie pogłębiać wasz jakiś kiepski nastrój, tak? Przez co? Możecie mieć po prostu jakieś problemy ze snem. Nie będziecie wyspani, jakieś koszmary nocne. Rada dla Was jest taka, żeby odrzucić czarne myśli, bo to prócz blokady nic dobrego i innego Wam nie przyniesie. No to w sumie blokada to nie jest dobre, po prostu nic prócz blokady Wam to nie przyniesie. Pamiętajcie, rybki, że wszystko zależy od Was, a siła myśli jest ogromna i pozytywne myśli przyciągną do Was szczęście. Dziękuję Wam za uwagę. To był taki krótki, energetyczny horoskop ogólny na luty. Zapraszam do komentowania i dzielenia się Waszymi przemyśleniami. Wszystkiego dobrego Wam.